Widzu. Patrzcie, co ja czytam. Tylko nie mało. A jeszcze czytam to. Najlepsze. Więc żeby zagrać w film w Minecrafcie, to będzie po prostu musimy trzymać się zasady subów i lajków. Więc widzę. Próg 10 lajków i gramy w Minecrafta. 15 lajków, gramy w grę, gdzie są kozacki, czyli w Pet Simulator na Robloxie. Więc a i subskrypcja równa się obie gry. Roblox przegramy gry Car Crashers, Pet Simulator i Noob Army Tycoon i Minecraft Murder Mystery, Survival League i parkurki, więc do roboty się bierzemy.